Very important reason that we brought it to my attention. Well, I'd like you to hang up your clothes indoors in your room.
It's me, forty-seven, Diana.
What are you doing here?
Easy. I had to sneak in. The place is surrounded by hundreds of SWAT members right now. They're getting ready to move in. I had to warn you. There's still time for you to escape. I've got a plan.
I don't buy it. You've got nothing to gain here. The smart play would have been getting out of the country.
Out of the country? We're dealing with a franchise here, forty-seven. Borders don't stop them. You're my last chance.
You know my terms. Cash on the nail.
Don't you get it? You have to fight them. But if you try to do it alone, you're a dead man.
Death is always a risk.
Read carefully, forty-seven. It's a bold plan.
Where is this wheelchair guy right now? Ah! Bitch!
Sorry, forty-seven, but this was the only way. You would have fought them whatever I said, and you will have lost. You're buying me one more night.
Wheelchair guy.
We've got four minutes before he's cold, people. Let's move.
I've never actually killed a man before. It was surprisingly pleasant.
Very nicely done, Diana. You've earned my trust. Welcome to the franchise. I'm sure we'll find an appropriate role for you in the organization. A woman like yourself is entitled to a very special role, indeed.
That assassination attempt was the most reported story since nine eleven. How can you expect me to believe that...
I don't expect you to believe anything but your eyes. This videotape confirms his presence in the White House moments before the assassination.
I'll be damned.
If cloning isn't outlawed, we'll all be damned.
Who actually killed him?
That's the most delicious irony of all. He stumbled coming over the compound wall, severed his spinal cord on the rocks. The world's most nefarious assassin died of clumsiness.
How'd you confirm his identity?
His D N A includes signature sequences from the five men of the Ortmeyer Project. It's biologically impossible for anyone but the Ortmeyer clone to have that D N A.
You're giving me all this as an exclusive. Why me?
We admire your objectivity, Rick.
Thank you.
Don't mention it. We need to get to the chaplain. forty-seven's ashes are going to take pride of place on my mantle. Chaplain! Chaplain!
No i co? E, jak widzicie, to jest już koniec Hitman, Hitmana Blood Money. E, nie, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się pożegnać po tej skończonej serii. A tak naprawdę to jest bullshit. Bo jak widzicie, jeszcze agent czterdzieści siedem e, no żyje. Serce mu bije. Diana mu dała antidotum w pocałunku. Sami widzieliście, sobie przygotowywała tam szminkę. E, także co? Mamy tu dwie, dwóch kolesi, którzy ścigają tego agenta. Znaczy głównie ten. No i całe zgromadzenie, ale to będzie bardzo ciężkie do zrobienia. E, dlatego zrobimy to sobie tak, że e, mamy dwa silver e, bolery. Więc e, uciekniemy na początek, a później ich po kolei wyeliminujemy. Bo tak naprawdę to jest ich tu bardzo dużo, mają jeszcze e, karabiny maszynowe, także okej. Budzimy się, czterdzieści siedem. Hello, bitches. Ale biegniemy niestety. O, widzicie, już strzelają do nas. Biegnij czterdzieści siedem, przeładuj sobie broń. Dobra. Kurde, hardkorowi są. Nie powiem. Tutaj można wejść? Można wejść. No, i tu ich sobie, oni tu będą sobie wchodzić. A my ich po kolei będziemy zabijać. Idą. Idą jakoś naokoło.
To może ich tu ściągniemy, jak będą. Nie, dobra, nie będę. O, shit, ten na górze tu jest. Nie będę marnował amunicji, bo ile mamy tam? Mamy jeszcze jakieś broń? Nie, nie mamy. Kurde, ten biały garniak się... Oj, jak oni to otworzą. Może być nieciekawie. O, idą sobie. No jak miło. <laughs> Odwrócili się do nas. No spoko. To teraz zrobimy rozpierdul. Macie coś jeszcze dla nas? O nie, nie damy mu uciec przecież. Dobra. Ahaha. Oj, mają hardkorową broń. Ale dobrze, lepiej dla nas. Teraz sobie to weźmiemy. Będzie pogrom. Przeładuj czterdzieści siedem i idziemy zabić ich. Tak cię ścigali, kurde. Aż się doprosili. Dobra. Teraz tak. <laughs> Przy samochodach stoją już. No, niestety nie ma dla was ratunku. Oj, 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 F P S mi spadły. A dobra, już jest git. Ha, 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 ta menda. O, patrz, będzie do nas strzelać jeszcze. No, mendo, chodź. Tak mnie nie zabijesz. To jest twoja porażka. Ha, ha, ha. Frajer. Kogo my tu jeszcze mamy? Tutaj nikogo i stoją przy bramie. Ha, ha, ha. Ksiądz i ten ziomek. No i co? To by było na tyle, co? czterdzieści siedem. Diana gdzieś spieprzyła, ale oczywiście troszkę się przyczyniła do naszego sukcesu, jeżeli to można sukcesem nazwać, no i spoko. Także ja się na chwilę wyłączam.
Yes, Your Majesty. Almost all of our resources are online again. No, I'm afraid he's not, Your Majesty. We seem to have completely lost track of him.
Ah, hello, uh, Mister Welcome, Mister Johnson, welcome.
Johnson.
May I check your briefcase?
No, I'll keep it. I've heard interesting things about your establishment. I'd like to see what you have to offer. Preferably in the back.
Ah, of course, sir. Right this way.
Okej, jestem z powrotem, także co, mamy koniec gry. Nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać, a więc zapraszać do następnych odcinków, bo już chyba na jakieś dziewięćdziesiąt procent szykuję następną serię. Eee, no i co? Skończyliśmy Hitmana, eee, Assassin też już dawno skończony, także będzie nowa seria. No i co? Żegnam się z wami. Zapraszam do następnych odcinków, niedługo nowa seria, jak już wspomniałem, chyba trzeci czy czwarty raz. No i tyle. Siemanko.